Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak właśnie ułożyć <laughs> taką kostkę. Miłego oglądania. Dobra. Muszę najpierw ją popsuć. <laughs> Dobra. Wyprostujmy jakąś taką byle jaką linię. I musi być 6 kulek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy 6. Te 6 odłączamy. I mamy jedną szóstkę. Odkładamy tu. Potem trzeba drugą szóstkę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Mamy szóstki. Łączymy je. I mamy takie kółko. I te kółko na razie tu kładziemy. O. A to niech... Oj, przyczepiło się. Weźmiemy tak. Kółeczko pójdzie na myśl. Teraz następne. Po prostu mamy taki tam byle jaki sznurek. I musi być na równi. Oj. Tak jak mamy tutaj to kółko, to muszą być tutaj tak równo. Muszą być równo położone. I widzicie, już się nierówno wczepiło. Więc odczepiamy. Może tu jakoś... Nie. Tu nie. Tu nie. Musimy szukać tak, żeby się przyczepiło. O! Widzicie? I teraz jest równo. I tak musimy to dookoła zrobić. O! I tu odczepić na końcu. I mamy już dwie ścianki takie równe. I tak samo cały czas robimy. <clears throat> Jak tu Wam na przykład zabraknie, tak jak mi, dwóch, to po prostu odczepiacie od innego i wkładacie do tego dwa. I robimy piątą górkę. <laughs> Piąte piętro. Oj.
Opa. Piąte piętro. I szóste piętro. I zabrakło nam dwóch. Bierzemy te dwa. Oj. O. I teraz jak tak zegniemy, to nam wyjdzie kwadracik. Oj, tutaj. O. I mamy tą dziurkę. I musimy teraz tak, żeby te dwa były razem cały czas. Taka linia, o. Trzeba tak to ścisnąć w dół. O. O, tak. Widzicie? Tak nam trochę powstaje kostka. Macie tu pudełko od kulek. Wkładacie je do pudełka i odkładacie. Bierzemy kolejną warstwę. To już od razu możemy wziąć 12, bo już wiemy, nie? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Brakuje nam jednej kulki. 12. Robimy kółko i zawijamy równo. Już się wczepiło nieładnie. O! Pięknie. Wczepiamy. Hej! Się trochę za dużo wzięło. O, mamy już trzy ściany. <laughs> Piętra bardziej. <laughs> Trzech nam zabrakło. Oj. Jak tak wam się zrobi, to po prostu w to miejsce włóżcie tak tą jedną, o, tak wciśnijcie. Potem tutaj wyrównajcie. O. I mamy 4 piętra. Jeszcze musimy zrobić 2, bo musi być 6. Ojeju! Nie przejmujcie się, tak czasami się robi. A to po prostu trzeba poprawić. Piąte i szóste. I zginamy tak samo.
Zgięło nam się. To bierzemy pudełko i wrzucamy. Jak tak się Wam zrobi, tak jak mi, to tak musicie trochę to przycisnąć. Ale tak wciśniecie trzecią, to się wyreguluje. <clears throat> Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Odczepiamy. Mamy. I robimy piętra. Mamy dwa piętra. Trzecie piętro. Oj. O. Czwarte piętro. O, to pokażę. Czwarte piętro. Piąte piętro. I szóste piętro. Mamy 6 i wciskamy. Trzeba to dobrze zrobić. Wciskamy. Wciskamy. Bierzemy to. To musimy trochę wcisnąć. O. I wkładamy to. Tak, żeby się wcisnęło to do reszty. Klepiemy, wyciągamy. I oto kostka. Trochę tutaj się popsuło. I oto kostka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i że spróbujecie to zrobić sami. <laughs> Jak Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie, to dajcie łapkę w dół. Jak chcecie zobaczyć więcej i nie chcecie ich przegapić, wciśnijcie subskrypcję i naciśnijcie dzwonek. Wtedy nie przegapicie żadnych nowych odcinków. Pa!